Hej, cześć i czołem, zapraszam Was do kolejnego materiału z Last War. Jak zawsze możecie się podzielić wszystkim w komentarzu, co Wam w życiu dolega, czego chcecie zmienić, co bym miał nagrać, a ja Was zapraszam do kolejnego materiału dotyczącego tym razem sojuszu i jego oglądania. Sojusz, czyli zasadniczo podstawa naszej gierki. Tworzenie silnego sojuszu jest bardzo ważną istotą samej gry, ponieważ na nim opiera się bardzo w dużej mierze to, jak szybko będziecie w stanie progresować i w jaki sposób będziecie w stanie kooperacyjnie podejmować się kolejnych wyzwań. Jak już wcześniej wspomniałem w innym materiale oraz materiale, który jeszcze nie ma go na kanale, ale również będzie i nie wiem, czy pojawi się przed czy po tym nagraniu, e, dotyczącym eventów sojuszowych, to one bardzo dużo wpływają, jeżeli mają bardzo duży wpływ, no nie ukrywajmy, na nasz rozwój. A teraz przejdźmy do samego sojuszu. I przejdźmy zasadniczo od razu do najistotniejszego elementu sojuszu, czyli Alliance Tech. Czyli chcecie i zarządzacie sojuszem lub jesteście w zarządzie lub liderem, nie skupiajcie się pod żadnym pozorem na początku pod zakładką wojenną. Dlaczego? Ponieważ jest to bardzo, bardzo, bardzo niewiele boostująca zakładka. Skupcie się przede wszystkim na zakładce Development, zarówno na zbieractwie, jak szybkości budowy, ponieważ te elementy Wam dadzą najwięcej. Czyli zasadniczo, jeżeli chodzi o tą zakładkę, to chcecie przede wszystkim właśnie prędkość budowy dla sojuszników, te badanie przede wszystkim, czyli Greater Helper, Helper, który zwiększa zasadniczo czas, który umożliwia Wam kliknięcie łapek, czyli za każdą łapkę zwiększa się, dokładnie mówiąc, ilość sekund, którą Wam przyspieszają sojusznicy. Jest to bardzo przydatna umiejętność, szczególnie na początkowej grze, fazie gry, gdzie część budowli zajmuje tam po dwadzieścia trzydzieści minut, dzięki czemu możecie po prostu budowlę kończyć prawie natychmiastowo. Następną z tych kategorii jest Quick Research, który zwiększa nam tempo badawcze, e, oraz ogólnie zmniejszenie kosztów, jakie te badania nas, e, kosztują, no, czyli surowce, które musimy na nie poświęcić. To samo tyczy się tutaj ostatniego badania, które dotyczy zmniejszenia kosztów budowli. E, te badania są najistotniejsze, jeżeli chodzi o rozwój sojuszu, a co do pozostałych zakładek w sojuszu, no to nie ma za bardzo co tu się rozpowiadać za wiele. Mamy zakładkę, gdzie będziemy mieli wszystkie nasze rajdy aktualnie trwające.
Zakładkę z pomocą, której zasadniczo nie otwieracie nigdy, ponieważ zawsze Wam się wyświetla ikonka obok sojuszu z łapkami, na którą wystarczy nacisnąć, żeby pomóc sojusznikom. Zakładka z skrzynkami i tutaj mogę się zatrzymać dłużej ze względu na poziom sojuszu. Poziom jest wbijany zasadniczo za każdą otwartą skrzynkę. E, wraz z poziomami sojuszu dostajecie możliwości, e, zwiększenia właśnie ilości osób na stanowisku R cztery. Jest to o tyle istotne ze względu na to, że możecie bardziej rozporządzić zarządzanie sojuszem, jak i również otrzymujecie buffy na, e, marszala, czyli evencie sojuszowym. Dodatkowo odblokowują się możliwości odbierania premium giftów za jednym kliknięciem. Jeżeli chodzi o samo wbijanie levela, no to polecam Wam robienie rajdów na duże stwory, ponieważ z małych stworów nie dostajecie ogólnie, e, skrzynek dla sojuszu, tylko z tych dużych stworów, na które trzeba zrobić rajdy. I im wyższy poziom zasadniczo skrzynki, tym więcej dostajecie materiałów, surowców i tak dalej. Ponieważ jak widzicie, każdy surowiec ma ilość tego surowca, czyli tysiąc żelaza razy dwadzieścia trzy odpowiada poziomowi, jaki mamy w sojuszu. No i to tyle, jeżeli chodzi o kwestię sojuszu. Możecie tu jeszcze sobie takie jakieś różne statystyki rankingowe posprawdzać. Tutaj możecie się przenosić do klanu za kliknięciem, jeżeli jesteście za daleko od tego. I to w sumie byłoby na tyle. Jeszcze jedynym aspektem, który mogę wspomnieć, to jest sklep, w którym macie dość duży asortyment wyboru. Przede wszystkim skupiacie się na speed-upach oraz częściach do drona, a szerzej opowiadałem to w materiale związanym z sklepem. Tak więc dzięki za wszy-, oglądanie, dzięki za obecność. Pamiętajcie, drzewko ekonomiczne, drzewko rozwojowe, progresujecie w nim jak najszybciej i wtedy koksicie całą konkurencję. Tak więc do zobaczenia, do usłyszenia, na razie i hejka.